Dla posła Jacka Kurskiego przepisy drogowe są tylko sugestią, pewną taką propozycją do rozważenia, anegdotą, jakąś koncepcją ogólną, ale na pewno nie prawem i obowiązkiem. Parę dni temu poseł Eurokurski został pozbawiony immunitetu, żeby mógł odpowiadać za złamanie przepisów drogowych sprzed ponad roku. Proces pozbawienia go immunitetu już trwał, wiedział, co go czeka mniej więcej, a reporterzy dorwali Jacka Kurskiego, jak przejeżdżał na czerwonym świetle. I europoseł tłumaczy się, że jeździ na czerwonym świetle, gdyż boi się zamachu. Zamachu. Zorientowałem się, że ktoś za mną jedzie i chciałem uciec. Jestem ostrożny i gubię ogony. Często mam takie wrażenie, że ktoś za mną jedzie. Ma często takie wrażenie, że ktoś za nim jedzie Jacek Kurski. Wiecie co, no takie sobie tłumaczenie. No gdyby kto inny tak się tłumaczył, byśmy powiedzieli idiota. Ale w przypadku Jacka Kurskiego nie możemy powiedzieć idiota, bo pewnie jakiś sąd by nam groził. Więc powiemy tylko europoseł. A może to jest tak, że Jacek Kurski słyszy w samochodzie głosy? To na przykład pani Mariolka z GPS-a mówi: teraz kręć w lewo, albo teraz jedź prosto. No i co ma robić? No czerwone, nie czerwone, kobieta każe jechać, no to jedzie. Ech, te tłumaczenia Kurskiego, rzadkie jak skarpetki na nogach somalijskiego pirata. Kiedyś Jacek Kurski powiedział: ciemny lud to kupi. Panie europośle, ja już widzę, jak my, ciemny lud, stoimy w kolejce, żeby pana tłumaczenia kupić. Na przykład w kolejce do urny wyborczej. No może to kupimy, ale raczej sprzedamy panu. Sprzedamy panu cytat: spieprzaj dziadu.